Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o ultralightach, a dokładnie o sztucznej ochotce. Przynęta numer jeden na okonie, także na białoryb. Teraz mamy zimną wodę, jest koniec października. Białoryb się grupuje w kanałach, w dołkach i często bierze właśnie na coś takiego. Po prostu to jest numer jeden. Na to można złowić rekordowe płocie, dwukilowe leszcze, a na spining do siedmiu gram to jest po prostu fenomenalne. Zwróćcie uwagę, jak ta ochotka się prezentuje, jest po prostu jak żywa, naprawdę. Jakbyśmy ją postawili koło żywej ochotki, to niczym by się nie różniła. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No z takim ogonkiem stukamy pod nie, prowadzimy, zbijamy chmurę mułu i ryby nie potrafią się temu oprzeć. Kiedyś ktoś powiedział, że ochotka to jest najlepsza przynęta, jaką Pan Bóg stworzył i to naprawdę jest racja. A zwróćcie uwagę na tą sztuczną ochotkę, to jest fenomenalne. Tutaj mamy pęczek ochotek na zielonej główce, to jest po prostu na okonie, to jest, no jak okonie żerują, to nie są w stanie się oprzeć, a nawet jak nie żerują, to często jak na rybce nie chcą brać, na coś takiego się skuszą. To jest po prostu coś pięknego. Ochotka często jest ciemniejsza z przodu, więc na czarnej główce, takiej dwu-trzy gramowej, to jest po prostu na okonie killer. Zaraz sobie założymy tą ochotkę, jeszcze Wam pokażę ochotkę gorszej jakości. Kiedyś kupiłem taką tanią za parę złotych i to była totalna lipa. Nie dało się tego założyć na jiga. Kombinowałem z jakimiś haczykami od, haczykami od y, bocznego troku, dokładałem śrucinę, ale zwróćcie uwagę, to się rozpadało. Po prostu ta ochotka w środku ma taką nitkę. Ona naprawdę przypomina bardzo realistycznie. Zwróćcie uwagę, to jest haczyk od bocznego troka, ale no ona, zobaczcie, jest nietrwała, ona jest bardzo mięciutka, ona się rozlatuje. Widzimy to, zwróćcie uwagę, ona schodzi z tej nitki i kilka rzutów, kilka przełożeń na haczyk i ona już się psuje, a i tak dawała efekty. Teraz odkryłem, odkryłem od jakiegoś dwóch sezonów łowię na ochotkę Berkleya. Zwróćcie uwagę, nie jest tanie, taki słoiczek kosztuje ponad trzy dychy, ale to jest po prostu fenomenalne. To jest jak żywe. No zwróćcie uwagę. I jeszcze ten zapach, to jest taki zapach jak pokarm dla rybek akwariowych. No niesamowity atraktor. Zwróćcie uwagę na tą ochotkę. No to jest po prostu niesamowity kolor, niesamowita struktura. Jak żywe. To jest po prostu mistrzostwo świata. I teraz tak, chcemy kawałek sobie wziąć. Urywamy sobie kawałek. Nie potrzeba nożyczek. Mamy około trzech centymetrów i sobie zaraz nadziejemy to na główeczkę jigową. Może weźmy tą małą zieloną.
I ta ochotka nam umożliwia właśnie, ona jest wytrzymała, gruba i da się przełożyć na jiga. Te inne cienkie z tą nitką jest to niemożliwe. Zakładamy, nie ma problemu. Ona jest takim atraktorem pokryta, jest tłusta, ciężko to przełożyć, znaczy ślizga się w rękach, ale wszystko idzie tak, jak powinno iść. Powiedzmy, że starczy. Tutaj akurat jest długi trzonek tego haka. Dobra. Załóżmy, że starczy. Przydziewamy. No piękny temacik. trzy sekundy mamy przynętę numer jeden na okonie. Zwróćcie uwagę. No killer. Żadna ryba się temu nie oprze. Białoryb, okonie. Naprawdę to jest niesamowite, bo macie branie i nie wiecie, czego się spodziewać. No to już nie jest pewne, że będzie tylko okoń, tylko to może nawet być płoć, wzdręga, leszcz, dosłownie wszystko. Na to można złowić każdą jedną rybę. Sztuczna ochotka. Od Berkleya jest właśnie fajna, bez gruba. Te pozostałe cienkie no, są o dziesięć razy tańsze, ale praktycznie są nie do założenia na haczyk. Na żadnego jiga, nawet na takie ultralighty. A z takim arsenałem to po prostu okonie niech się was boją, bo nie ma, że boli. Na pewno zadziałacie, fajny temat. Sztuczna ochotka naprawdę polecam. No jeszcze raz zobaczmy ten kolor. To jest po prostu nie do opisania. Teraz są takie bajery, że to jest coś pięknego. Taki słoiczek jest malutki, można go mieć w saszetce, w kieszeni, można sobie zbroić przynęty, ale najlepiej zrobić sobie w domu, przygotować kilka przynęt i jesteśmy uzbrojeni na okonie, że jak na przykład będzie chimeria, czy coś nie będzie tym okoniom odpo- odpowiadało, czy sami podszczypują tylko przynęty, zakładamy coś takiego i one nie są w stanie się oprzeć. Zwróćcie uwagę. Rewelacja. Jak Wam się film podobał, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, zostawcie w komentarzu, co mam nagrać dalej. Do zobaczyska nad wodą, ruszajcie w teren. Siemanko, cześć!